Cisza tu jak makiem zasiał, ani jednej żywej duszy. Ale nie zawsze tak było i nie zawsze tak jest.
Tak, to prawie cud, ale bardzo się z tego cudu cieszymy. To jest impreza, o którą pytali Ostródzianie. Przerwę spowodował COVID, tak jak wszędzie. Więc organizator olsztyński, Zespół Pieśni i Tańca Warmia, nie decydował się na robienie lata z folklorem u siebie i tym samym nie było go w Ostródzie.
Odświeżamy wspomnienia. Po 4 latach przerwy Międzynarodowe Lato z Folklorem wraca na deski amfiteatru. Data jest już znana. Polecamy odnotować.
21 lipca w niedzielę od godziny 16 do 19 przez 3 godziny na scenie amfiteatru wystąpi 6 zagranicznych zespołów. Zespołów z Litwy, Ukrainy, Serbii, Meksyku i 2 zespoły afrykańskie po raz pierwszy w historii Lata z Folklorem z Kenii i z Senegalu.
Najstarsze składniki kultury, takie jak pradawne zwyczaje, obyczaje, obrzędy, zabobony, ballady, przysłowia, to właśnie folklor.
Proszę Państwa, gdzie możemy się w lepszy sposób dowiedzieć o kulturze tych innych państw? Gdzie możemy zobaczyć tak barwne stroje i kostiumy, wszystkie naraz, wszystkie w jednym miejscu? Nie musimy wyjeżdżać do Afryki.
Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny. Plakaty ze szczegółami już są w sieci. Wiemy, kto poprowadzi imprezę. Dobrze znana w Ostródzie i związana z kulturą Anna Zapaśnik-Baron.
Więc tym razem również spotka się z Państwem. Na pewno będzie miło i przyjemnie.
Amfiteatr w Ostródzie ponownie stanie się miejscem spotkania wielu kultur i dobrze się do tego nadaje. Ostródzianie wypełniają go po przysłowiowe brzegi. Międzynarodowe Lato z Folklorem ma licznych sympatyków.